Zasmakuje szczęście, oszust łzy, wypowiedz zaklęcie, lecz Wyjechałeś, mój kolego z jednej klasy, puste moje serce, jakby samo było. Hen na emigracji puste miejsce w ławce, puste twoje okno bez paproci. Jesteś duża, nie płacz, a na
Idę do swej krasnoludki,
Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła rzepka jędrna i krzepka.
Schrupać rzepkę.
Schrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie rzepkę dziadek nieboży. Ciągnie, ciągnie, wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcię.
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego.
Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. I biedny dziadek z babcią niebogą.
I ciągną, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Przyleciał wnuczek, babci się złapał. Poci się stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć. Zawołał wnuczek szczeniaczka mruczka.
Łapy, łapy, cztery łapy. A na łapach jeszcze dwa.
Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Szła sobie gąska cieszynką wąską. Krzyknęła kurka, chodź no tu gąsko. Wysoko, powiedział długo noc. Czuć, że tu boczkę do nas na pomoc. Boczek za gąskę, gąska za... Złapała boczka na terni, żadna Rzepkę trach wyciągnęli. Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na...
Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść.
Panie Kopsu.
Cóż się dziwisz, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku.
Rzecze na to kawalerka.
Spójrz na skrzepę, ta jest krzepka.
Jak tam, Rzepo, coraz lepiej?
Dzięki, dzięki, panie Grochu, jako żyje się po trochu. Lecz Pietruszka z tą jest gorzej. Blada, chuda, spać nie może.
Burak stoi od cebuli, a cebula doń się tuli.
Mój buraku, mój czerwony, czyżbyś nie chciał takiej żony?
Burak tylko nos zatyka.
Niech no pani prędzej zmyka. Ja chcę żonę mieć buraczą, bo od żony wszyscy płaczą.
Naraz słychać głos fasoli.
Niesie pani Nie bądź dla mnie taka wielka.
Odpowiada jej brukselka. Zaperzyła się marchewka.
Niech to rządzi nas kapusta.
A kapusta rzecze smutnie.
Moi drodzy, po co kłótnie, po co wasze swary głupie, lecz tak zginiemy w zupie.
A to feler bez...
Warzywa i owoce bawią się na zdrowie. Olimpiada
Brawo!
Chcecie bajki? Oto bajka. Była sobie pchła szachrajka. Niesłychana rzecz po prostu. By ktoś tak marnego wzrostu i nędznego pchlego rodu mógł wyczyniać bez powodu takie psoty i gałgaństwa, jak pchła owa, proszę państwa.
Miała domek na przedmieściu, po ojczymie czy po teściu, dom złożony z trzech pięterek i pokojów cały szereg. Więc salonik i sypialnię, jadalnię naturalnie, gabinecik i korytarz. O cokolwiek się zapytasz, wszystko miała, aż jej gości zalewała żółt zazdrości.
Napiekała pchła focaccię, malowała sama jajka, ubijała białą pianę na mazurki i lutowane, nakładała słodką masę i orzeszki na obrazę, ucierała cały mak wanilią i migały. Wreszcie rzekła.
Czas już, aby już piec zaczęła baby.
Kręcą żółtka, biją białko, sypią cukier, tarty miałko.
Gdzie podziały się rodzynki? Nie ma nawet odrobinki.
Przeszukały dwie kucharki wszystkie w domu zakamarki. Nie ma nigdzie, pchła w rozpaczy.
Gdzie rodzynki? Co to znaczy?
Poleciała na kominki do sąsiadek po rodzynki. U sąsiadek nie dostała, mało rączki załamała.
Bez rodzynków nie mam, nie ma ciasta. Trudno, muszę iść do miasta.
Pył strzepnęła z pelerynki i pobiegła po rodzynki.
Nie dostała ich w kawiarni, nie dostała w owocarni, ani w sklepach kolonialnych.
Cóż poradzę?
Ta, to dopiero pech fatalny, przecież baby muszę upiec.
Cóż poradzę?
Odrzekł kupiec.
Nie dostałem dziś rodzynków, bo rodzynków brak na rynku.
Każda inna kazałaby bez rodzynków upiec baby, ale pchła to rzecz nie nowa, była bardzo pomysłowa. Patrzy, widzi sklep z nutami. Weszła.
Pan łaskawie da mi utwór łatwy i zabawny i możliwie lekkostrawny. Świętych gości się spodziewam, więc im zagram i zaśpiewam.
Rzekł sprzedawca.
Piękna pani, coś ładnego znajdę dla niej. Może walca? Marsza może? Marsze w durze mam. Marsza w duże mam wyborze, dajmy na to z bardziej znanych marsz żołnierze owianych.
Pchła odrzekła.
Lubię marsze, byle tylko nie najstarsze. Niech pan przegra na pianinie.
Owszem, pan mi to zawinie.
I po chwili była w domu, w domu z marsza pokryjomu, scyzorykiem w trzy minuty wydubała wszystkie nuty. Bo jak wiecie, każda nutka jest czarniutka, okrąglutka, w kropka w kropkę jak jagódka. Do miseczki je wsypała i do kuchni poleciała. Tam grały nutki, strojąc
O. Oto są rodzynki. Będą baby bardzo smaczne. Zaraz sama piec je zacznę.
I do nocy, tak jak rzekła, wielkanocne baby piekła, a kucharki w czoło pocie przyglądały się robocie. Pierwsze święto przyszli goście.
Przyszli goście? Proście. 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 Proście.
Wszyscy pchłę powitać radzi, pchła do stołu ich prowadzi, do kieliszków wino leje.
Winko smaczne, mam nadzieję, ale ciasto, powiem śmiało, wyjątkowo się udało, zwłaszcza baby z rodzynkami. Baby, mówiąc między nami, są po prostu znakomite. Jedźcie proszę z apetytem.
Komentarz.
No i cóż, po długim poście wszystkie baby zjedli goście, do ostatniej okruszynki, a że zjedli też rodzynki, więc im potem tydzień cały kiszki głośno marsza grały. To był właśnie dobrze znany marsz żołnierzy ołowianych.
Bestia, okropny, ry, ryczący potwór. Piękna, wzór łagodności. Uwaga, uwaga, prezentacja.
Jestem bestią. Wow!
Jestem piękna! Wow!
Czego tu?
Chcę cię odczarować! Kocham cię, bestio!
Hmm.
Naprawdę!
To fajnie.
No?
Co?
Kocham cię!
Wiem.
I co?
Co, co?
Stań się pięknym królewiczem!
Hym. Może, po, może stanąć bardziej nie potrafię. Może stanąć na rękach?
Nie, bądź piękny!
Powinnaś mnie pocałować.
Brzydzę się.
Bez całusa nic nie będzie.
To ty mnie pocałuj. No nie można było tak od razu. Dlaczego mi zarzucasz wciąż, że nadaremno wzywam go? Ja przecież nawet nie znam go z imienia. Jest w każdym słowie światła błysk, nieważne czy usłyszę dziś na święcie czy przeklęte. Alleluja, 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 Alleluja.
Niewinna i słodka, gdy ciebie też spotka, to wtedy już wiesz, ona jest taka cudowna, rozpala i wciąga, jak wiara jest złomna, to piękna jest.